Nie zapytam. W większości nie zapowiadałem. No. Może A O C w jakimś filmie, ale też mi się nie wydaje. Swoją drogą seria z A O C, jak wiadomo, nieskończona. No cóż, zmieniłem telefon, nie chce mi się do tego wracać. Kurwa, internet. Ech. Znowu będę pisać, że typowy youtuber narzeka na internet. Nie jestem typowy, ja jestem znacznie biedniejszy, nie trzepię z tego hajsu, do tego mam nie wiem. Co chyba piętnaście subów, z czego prawdopodobnie większość to są jakieś multikonta kolegów, żeby mi smutno nie było. Czy większość tego, co nie jest moimi multikontami oczywiście, to, to, to też proszę na to zwrócić uwagę. O, trzęsienie ziemi jakieś. W Niemczech to mnie nie interesuje. Budować, a później burzyć. Dobra. Szczęściarz. E, prawda, co to ja chciałem? No to jest... Re... O, kurwa. Ej, miało mi wysłać powiadomienia. Głupie szmaty, wiecie ile przez was straciłem. Tak w ramach wyjaśnienia to jest, e, prawda, Resources, bardzo fajna gierka oparta na G P S-ie, polecam, trzy kilo. E, raczej nie więcej, no bo potem to ciężko udźwignąć, jak ktoś słabszy jest. Chociaż ja to nawet bym ze dwadzieścia udźwignął. Dobra, nieważne o czym ja gadam. Eee, prawda, ogólnie polecam, bo fajna gierka, prawda, chodzisz sobie, stawiasz kopalnię, kopalnię ci kopią, e, tak, prawda, masło jest maślane. Eee, prawda, masz fabryczki, fabryki ulepszasz, kupujesz nowe i akurat nie stawiasz, ale no cóż, możesz je ulepszyć, prawda, i, i, i one ci produkują na przykład z gliny cegły, albo z wapnia i tego żwiru ci beton produkują. W ogóle beton to spoko materiał jest. Szanujcie beton. Beton zawsze na propsie. No i co by tu mógł powiedzieć? No polecam gierkę, może się pojawi z niej jakiś gameplay. Dlaczego? Bo jest mało wymagający, najprawdopodobniej nic o niej nie będę mówił.
A ci, którzy zauważą poprawę dźwięku, to chyba każdy, kto to obejrzy i obejrzał poprzednie materiały. No może poza tym właśnie to każdy
Eee...
tak postaram się, ee, ee, jeżeli się ktoś pyta, Tak wzoruje się na nie wzoruje się. No w każdym razie teraz stosuję słuchawki do nagrywania. No i cóż. Zwykle bez scenariusza, prawda? Stąd, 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 stąd są też te przerwy w mówieniu, bo generalnie jak nie mam zaplanowane, co powiem, to się gubię. Bo tak. Nie no, wakacje są, może coś wrzucę na kanał poza tym. To może. Może wiadomo jakie jest. Szerokie, głębokie, słone. No i tak. To się zdarza obserwować na wielu miejscach na świecie, nie w Polsce. Pamiętajcie, Bałtyk to nie morze, Bałtyk to przerośnięta kawa. Teraz z polskiego, prawda, pod wywiadem. Tak już bywa. Bałtyk to nie morze. Bałtyk to kawa. Pamiętajcie.